Paprykarz kulturalny, nie sztampowy, nie banany. Prosty skład.
Dzień dobry, witamy Was w Paprykarzu Szczecińskim.
Kulturalnym.
Bardzo kulturalnym.
Katarzyna Nakielska-Pawluk.
Inga Iwasiów.
Wpadła mi do ucha nutka niewesoła. Zobaczyła pustkę i zaczęła wołać inne smętne nuty, żeby przybywały i tę moją pustkę szybko wypełniały. Z jednej smętnej nuty rodzi się piosenka. Zagarnęła serce, teraz umysł nęka. Może gdybym pustki w sercu swym nie miała, to piosence smętnej bym się nie oddała. To się nuta rozhulała, bo za dużo miejsca miała i poczuła się zbyt pewnie, ale jej nie oddam siebie. Wiruj, wiruj moje serce, nie daj się tej nucie smętnej, przecież w smutku nie utonę, ani w mroku w mojej głowie. Nie, nie będę wódki piła, tylko będę się kręciła. Niech w tym tańcu oszalałym ten mój smutek się wypali, niech ten smutek się wypali, dalej, grajcie, grajcie dalej. Niech w tym tańcu oszalałym ten mój smutek się wypali. Nie będę wódki piła, tylko będę się kręciła. Niech się w sercu zrobi miejsce na samotne inne serce. Niech w tym tańcu oszalałym ten mój smutek się wypali. Dalej grajcie, grajcie dalej, dalej grajcie, grajcie dalej, grajcie dalej, grajcie dalej, grajcie dalej!
Nie nagrałam już braw po tym występie. To był występ Magdaleny Walusiak z pierwszego w tym sezonie spotkania Szczecińskiej Ligi Slamowej i spotkania szczecińskich slamerów, czyli poetów, którzy mają odwagę przedstawiać swoje wiersze, swoją twórczość w przestrzeni publicznej w gościnnych murach piwnicy Kany.
Wystąpiła Magdalena Walusiak, urodzona w Szczecinie, a mieszkająca w Warszawie performerka i dziennikarka slamowa, mistrzyni Warszawy dwa tysiące dwudziestego, mistrzyni Wrocławia dwa tysiące dwudziestego drugiego, wielokrotna uczestniczka slamowych Mistrzostw Polski, twórczyni autorskich spektakli i performersów, autorka scenariuszy musicalowych, jej adaptacja historii Sydonii von Bork zatytułowana Wilcze Piętno w reżyserii Arkadiusza Buszko z tekstami piosenek i muzyką Damiana Rybickiego, który zagrał również główną rolę Sydonii, była wystawiana w Teatrze Współczesnym w Szczecinie w dwa tysiące trzynastym roku z udziałem studentów szkół artystycznych oraz Teatru trzy oraz z udziałem osób z niepełnosprawnością głuchych, przede wszystkim z całej społeczności głuchych. Ten spektakl Wilcze Piętno, można jego fragmenty obejrzeć na YouTubie i serdecznie Państwu polecam, bo to jest niesamowity spektakl, spektakl musical tłumaczony w czasie rzeczywistym na polski język migowy z artystami, również z artystami z niepełnosprawnością, robi niesamowite wrażenie. Magda zaprezentowała tutaj przed chwilą swój własny wiersz, jeden z wielu licznych wierszy. Nie powiedziałam, że była też uczestniczką festiwalu konkursu piosenki aktorskiej we Wrocławiu, finalistką, bo żeby się zakwalifikować do tego konkursu, to, to, to nie jest tak, <laughs> że można sobie przyjść i zaśpiewać. I Magda przyjeżdża do Szczecina, żeby rozkręcać poezję mówioną, żeby rozkręcać kulturę slamową w Szczecinie i też żeby pomóc szczecińskim poetom i zachodniopomorskim w dotarciu do swoich odbiorców, bo okazuje się, że nie jest prawdą, że poezji nikt nie czyta. Poezja jest czytana, ale przede wszystkim poezja jest słuchana i wyjście poetów w przestrzeń publiczną i dzielenie się swoją twórczością z odbiorcami w bezpośrednim takim starciu, w bezpośrednim przekazie, w bezpośrednim spotkaniu dodaje nową jakość do tej poezji i to jest niesamowite wrażenie. Mówię to również z własnego doświadczenia, bo w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku również miałam okazję występować w ramach Szczecińskiej Ligi Slamowej, zająć w niej nawet trzecie miejsce. I jest to niezwykłe doświadczenie konfrontować się z publicznością, konfrontować swoje teksty z publicznością. I Magda Walusiak oraz Fundacja Pozytywy bardzo promują tę wartość w naszym mieście.
I zachęcają do tego konfrontowania się z publicznością, do przedstawiania swojej twórczości, swojej poezji, zwłaszcza że co roku w sierpniu w Poznaniu odbywają się Mistrzostwa Polski w slamie. I Magdalena zajęła trzecie miejsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w tym, w tym turnieju. I co roku są, odbywają się w większych miastach eliminacje do tego wydarzenia, do tych ogólnopolskich mistrzostw w slamie poetyckim w sierpniu w Poznaniu. I te spotkania slamowe będące częścią, będące eliminacjami do udziału w Mistrzostwach Polski w slamie, będą się odbywać w kwietniu, maju i czerwcu w Piwnicy Kany w połowie tych miesięcy, we środy prawdopodobnie. A zatem szykujcie swoje wiersze i przybywajcie na mistrzostwa nasze tu lokalne na razie do, do naszej Szczecińskiej Ligi Slamowej, żeby sprawdzić się jako performerzy, wykonawcy swoich wierszy. To mogą być oczywiście wiersze klasyczne, rymowane, również białe wiersze, cokolwiek wam w duszy gra i w szufladach leży. Warto to pokazać i powiedzieć szerszej publiczności. I sprawdzić się potem na forum ogólnopolskim właśnie w Poznaniu. Ale zanim nastąpi, nastąpią te spotkania eliminacyjne do Mistrzostw Polski, to warto uczestniczyć w spotkaniach Szczecińskiej Ligi Slamowej w połowie każdego miesiąca w środę w piwnicy Teatru Kana, gdyż warto zobaczyć i sprawdzić jeszcze przed tą oficjalną częścią kwalifik- przed tą oficjalną kwalifikacją do Mistrzostw Polski. Warto sprawdzić się, jak nasze wiersze są odbierane przez publiczność, jak zachowujemy się na scenie, jak można uatrakcyjnić ten przekaz. Tutaj też chcę zaznaczyć, że liczy się w slamie poetyckim, liczy się słowo i wykonanie i zabronione są wszelkie gadżety, jeśli, jeśli mówimy już o Mistrzostwach Polski. Można oczywiście czytać swoje wiersze z kartki albo z telefonu, ale już takie elementy performansu takiego teatralnego, aktorskiego, włączające na przykład jakieś gadżety czy przebranie, są już niedozwolone. Liczy się moc słowa, jego interpretacja. Jak słyszeliście, Magda melorecytuje, śpiewa, używa również swojego ciała trochę jako instrumentu czy rodzaju, ciężko powiedzieć, ponieważ ten element rytmiczny, który słyszeliście, to jest, Magda, Magda się bije w piersi, <laughs> można tak powiedzieć. Używa właśnie swojego ciała jako instrumentu perkusyjnego. To jest dozwolone, ale jakby ktoś chciał wystąpić, nie wiem, z jakąś kukiełką, lalką czy w przebraniu z epoki, to już nie. A zatem poeci, zerkajcie, zajrzyjcie do swoich szuflad, wyciągnijcie, co tam macie. Poeci do piór i do mikrofonów na slamie poetyckim na następnym spotkaniu już w nowym roku. Zapraszamy.
szesnastego kwietnia, czternastego maja i jedenastego czerwca i te trzy ostatnie będą slamami eliminacyjnymi i wtedy będziemy zbierać punkty, a suma tych punktów zdecyduje o tym, kto będzie reprezentować Szczecin na Mistrzostwach Slamowych Polski, które odbędą się w sierpniu w Poznaniu. Ale do tego jeszcze daleka droga.
Paprykarz kulturalny, o prostych składnikach i smaku.